Jezu, jak dawno openingów nie było, co? Dlatego dzisiaj zrobimy kolejne podejście pod Spektrum i to od razu tylko powiem, że to nie jest te, które zapowiadałem, bo te, które zapowiadałem, to usunąłem przez przypadek. I dlatego powtarzam jeszcze raz ze skrzynkami Spektrum, bo generalnie chcę zrobić tak, żeby w przyszłości jednak otworzyć, mieć każdą kolekcję otwartą na YouTubie, tak samo włącznie z Bravo Case'ami, Vanguardami, CS-ami, wszystkimi, także sami widzicie, że będzie dużo tych openingów jeszcze. One nie są tanie, dlatego wiadomo, że jeszcze łapka w górę, subskrypcja, komentarz taki zasięgowy, jeżeli ktoś tam chce. Chcę jeszcze tylko dodać, żebyście nie byli tacy głupi jak ja i nie otwierali skrzynek w CS-ie. Tylko na przykład na ShadowPay, na której możecie kupić i sprzedać skiny do CS-a GO, a po wpisaniu mojego kodu DMG lub po prostu wejścia do pierwszego linku w opisie dostaniecie 2% przy doładowaniu. Największą zaletą strony są natychmiastowe wymiany, bo działają bezpośrednio pomiędzy kupującym i sprzedającym przy pomocy rozszerzenia do przeglądarki. Na stronie jest mnóstwo przedmiotów w każdym możliwym stanie, field tested, factory new, praktycznie wszystko. Do wyszukania skina, którego chcecie kupić, możecie użyć zaawansowanych filtrów, które pomogą wam wyszukać go jeszcze szybciej i łatwiej. Jeśli jednak chcecie sprzedać, to wystarczy ustawić cenę dla swoich skinów, a gdy znajdzie się na nie kupiec, dostaniecie powiadomienie i po wysłaniu mu skina pieniądze ze sprzedaży pojawią się na waszym koncie ShadowPay. Wszystko szybko i bezpiecznie. Tak szybko, jak będziemy teraz te skrzynki otwierać, także lecimy. Skrzyneczki Spektrum, tak sponsor się pojawia przy jakichś tam filmach, żebyście czasem nie pomyśleli. Pierwszą skrzyneczką jest... Znaczy w pierwszej skrzynce jest Scar 20 plan. Powiem tak. Dlaczego Spektrum? To jest chyba kluczowe pytanie, bo potem się zastanawiacie, dlaczego ty otwierasz stare skrzynki, nowe są lepsze. No właśnie, kurczę, nowe są dobre, oczywiście, że tak, no ja nie zaprzeczam. Tym bardziej, że załamania, taka skrzyneczka. <clears throat> Ale chodzi o to, że są tylko dwie skrzynki, w których są noże motylkowe i właśnie jedną z nich jest, ale przeleciało różowego. Właśnie jedną z nich jest skrzynka Breakout, która kosztuje 7 zł, albo nawet już 8, w ogóle posrana cena. Jak to się stało? Kiedy? No i właśnie druga, czyli Spektrum. A coś czuję, że te noże motylkowe no długo nie wejdą do gierki i będą coraz bardziej, coraz droższe. I mam takie marzenie po prostu, żeby raz trafić. O, róż! <laughs> Róż, ale o. Podejrzewam, że tutaj też powinien być różowy, nie? Więc pewnie to jest Battle Skirt. Nie, Field Tested, ale wygląda strasznie słabo. 22 zł. Łe, to nawet spoko. A jak on powinien wyglądać? A, tutaj tak jest zdrapany. A, to dziwnie wygląda, dziwnie ta CZ-ka wygląda. Ja i tak jej nie będę używał. Zaraz idzie na seli. Która to już skrzynka Spektrum? Trzecia? Uuu, czerwony item.
A, kapilara. StatTraku, ale Battle Skirt. Tak, Battle Skirt. Wydajesz 13, zyskujesz złotóweczkę. Dobra, nie chcę, żeby ten opening trwał jakoś bardzo długo. Więc się pospieszę, zamiast gadać głupoty cały czas. <clears throat> A Kobe! Grunt jest taki, żeby nie nastawiać się na to, że z openingu trafi się kosa, bo potem człowiek jest zawiedziony. Trzeba to traktować inaczej. Załóżmy, że openingi to są takie dotacje dla Gabena. Po prostu lubisz gierkę, wspierasz ją i przy okazji Gaben ci daje 20 różnych skinów. I wtedy co? Inne zupełnie myślenie i nie jesteś wcale zły. A jeszcze jak da ci czerwony item, to już w ogóle jesteś szczęśliwy. No pięknie, pięknie. Czyli tak. Fioletowy, różowy, póki co z tych najlepszych. Dzisiaj, nie wiem czy o tym wspomniałem, ale 25 skrzynek Spektrum do otwarcia. Ajajaj, ajajaj, dużo tych różowych przelatuje. Nie wiem, która to już jest. O, różowy StatTrak! StatTrak! I teraz, o tak, teraz można się trochę pomodlić. Teraz można się pomodlić. Wygląda mi to na minimal wear, ale może też być Factory New. Uwaga. Co? To jest well worn chyba. Nie, po testach bojowych jeszcze. Ale StatTrak? 60 zł. Czyli 23, 60, 85, 85. Dobra, jestem na takie plus minus 0. No nie, no dobra, może nie 0, ale jestem tak z dychę stratny. Więc jeszcze coś może wyskoczyć. Tak idę łeb w łeb jak na razie ze skrzynkami. A dobrze, dobrze, ta MK mi się bardzo podoba, ładna jest. Ale przynajmniej był taki w ogóle artykuł na Bupie ostatnio, bup.pl, i oni mówili tak. 3 skiny, które spodobają się każdemu graczowi, nie? I tam dali Maka 10, nie pamiętam jaki to był dokładnie Mac 10, taki... Nie wiem który. Mam go. O, Dyskotechnologia. I powiedzieli, że no to każdemu się podoba. No tak, akurat mi się to podoba, ale dali jeszcze taką M-kę, nazywała się Koszmar. I jak dla mnie to jest słaba M-eczka. Tak oni powiedzieli, no każdemu się spodoba. Tam jeszcze był jakiś trzeci skin, ale ogólnie to taki gówno artykuł. Tak nie polecam. O mój Boże! O mój Boże, ale field tested. Dobra, przyznam się wam do czegoś. Tego skina sprzedałem, <laughs> żeby zrobić ten opening. No taka jest niestety prawda, więc zarobiłem aktualnie na tym. On kosztuje, wiem dokładnie ile tam, 240 chyba. <laughs> 240, tak jak mówiłem. Także no, nie powiem, ale już jestem szczęśliwy, bo niezależnie od tego, co dalej wypadnie, już jestem mega na plus. Przynajmniej o te dwa przedmioty. Kurde, to sami taki Howard i G-Word, kurde, bo nie można mówić tego słowa na YouTubie. Czasami oddaję, nie? Niech to będzie po prostu otwieranie skrzynek. Lecimy dalej, bo to już i tak jest piękny opening, niezależnie od tego, co się tam dalej wydarzy.
Jakby tak dwa czerwone siadły i tak w ogóle ładnie. Teraz już tak na spokojnie sobie otwieram. Podłubię se w nosie. Zaraz jeszcze szluga przy kopce. No. Trochę nie w porządku. Trochę nie w porządku. Ale i tak ogólnie jest taka zasada, że raz na 30 skrzynek powinien wypaść jeden różowy, a już mam dwa. Jakie to jest szczęście dzisiaj. Jeszcze jakby tak dociąć, nie takim nożem, no jakimś motylkowym, to już w ogóle byłby hit. A co najlepsze, nie będę musiał się wam tłumaczyć na live'ie, <laughs> dlaczego straciłem akacza, nie? Tylko po prostu już go mam. <laughs> Więc nic się nie stało. Na YouTubie zobaczycie, jaki był efekt, a nie będę spoilerował. No mega, mega ten tropikalny cień. Oczywiście to nie są ostatnie skrzynki, jeszcze będzie 5, jeżeli te dwie się skończą, po prostu maksymalna ilość kluczy, jaką można kupić, no to 20. Piękne te cienie, piękne. Fajnie, że wyskakują Factory New. Factory New? Nie, to się nie da. Gaben, bierz moje pieniądze. No to lecimy z kolejnymi 5. Co tak dużo tych tropikalnych cieni? 5, ale jakoś tak z rzędu teraz poszły, to aż się odznaczyły mi w pamięci. Ajajajajaj. Jak już miałoby dać, to chociaż w StatTraku, bo tak to lipa. Coś czerwonego było, a to zawsze dobrze oznacza, to tak wróży. StatTrak będzie. No, przewidziałem to, bo właśnie jak czerwony wyskakuje, to już wiem, że w StatTraku. Ja nie wiem dlaczego, ale tak... Duży umysł po prostu, duży umysł. Znowu. A zobaczcie, od razu było widać, nie, że nic nie leci. 12 z rzędu niebieskich, teraz już musi pójść jakiś fioletowy albo coś lepszego. Siłą matematyki. O! To tak na pożegnanie jeszcze dwie kapsułki. Jedna holo. Druga kapsułka. No, może być. Także dziękuję wam bardzo serdecznie. Zapraszam oczywiście na social media, linki w opisie i na live'y. To jeszcze łapeczka, jakby ktoś nie zostawił i siemanko.